Witam. Jak widzieliście w poprzednim filmie, jest zrobiona już pokrywa na górze. Ładnie to wygląda. Fajnie się to komponuje. Fajnie, że jest taka biała. Całkiem, całkiem super wyszło. Są też pierwsi mieszkańcy. Puściłem bardzo dużo rozwielitki. I gdzieś tutaj sobie jeszcze pływa taka fajna, mała, czarna molinezja. Ale teraz wam nie znajdę ją, bo jest czarna i na czarnym tle jej nie znajdę. A nie, jest, dobra, na samym środku. Wypłynęła. Ok, jest. Pięknie. O, jakby tak wpłynęła na tle statku, to byłoby ją widać. O, jest i pirat. Ktoś tam chciał, żebym pirata jeszcze wpuścił do tego, to proszę bardzo, jest czarny pirat. Dobra, słuchajcie, dzisiaj lecimy dalej. Oświetlenie. Zbudujemy sobie od nowa całkowicie oświetlenie. Ja tu nie będę żadnych belek montował gotowych, bo jak mogliście zauważyć już od jakiegoś czasu zawsze robię takie rzeczy sam i nie przepadam za bardzo za gotowymi rozwiązaniami, zwłaszcza że są mega, mega, mega drogie. Chociaż tutaj nie byłoby tak drogo, bo nie będę tutaj, że tak powiem, dużo dawał światła. Myślę, że zamknę się w 20 albo w 20, nie wiem, 4 watach z diod jednowatowych. Przeniesiemy się nad akwarium. Taki profil mam. Całkiem zacny, fajny. Duży. Już go sobie dociąłem, tak żeby mi tu pasował na budowę. Będzie można sobie go przesuwać. Profil o, bardzo fajny, szeroki. Słuchajcie, on jest szeroki na 20 cm. Znalazłem go na złomowisku. Był tu jeszcze, to była jakaś suwnica, jakaś prowadnica po prostu do jakiejś krajalnicy. I ja sobie go, że tak powiem, rozkręciłem to wszystko i wziąłem, zapłaciłem za niego 35 zł. Najlepsze było, jak się zapytałem gościa, czy w związku z tym, że ja sobie sam to wszystko podkręcałem i sam rozebrałem to aluminium, to nie będzie taniej. Powiedział, że może być drożej jedynie. No, ale 35 zł, słuchajcie, jak taki sam na Allegro, jak szukałem, <laughs> to jest koło 600 zł. Za sam taki gruby, gruby profil, nie? 20 cm. On tu jest taki jakiś przydrzewiały, trochę brudny, ale to i tak jest, słuchajcie, pokrywa, tego nie widać, więc ja tu nie będę nad tym płakał. Jest ładnie wyczyszczony, umyty. Idzie sobie go, po prostu poprzyklejamy do niego diody i będziemy lutować. Jak mogliście zauważyć, zbudowałem sobie na szybko taki nowy System, który mi wyciszył, że tak powiem, całkowicie ten układ. Po prostu zrobiłem sobie z kolanek syfon. To jest układ tymczasowy, ja to jeszcze przerobię na czarne rurki z tego względu, że to białe po prostu widać tutaj. Ale ja sobie to wszystko fajnie przerobię, słuchajcie, i tego nie będzie widać. Mam fajne czarne rurki skręcane, kolanka, więc zrobię sobie taki syfon. Najważniejsze dla mnie jest to, ten układ działa już chyba cały dzień. W ramach testów, tak na tymczasowo, na szybko, nawet nie jest posklejany, więc tam nie wiem, o na przykład tutaj widać, że gdzieś tam przecieka. Ale nie ma to dla mnie większego znaczenia. W każdym razie jest cichutko. Jest tak, że ja w ogóle nie słyszę nigdzie płynącej wody, więc no ja jestem zadowolony z tego układu. Muszę tylko jeszcze to delikatnie przerobić. No i tu to finalnie wyszło coś takiego, taki syfon. Nie będzie mi to całkowicie przeszkadzać, ja najwyżej jakby to było widoczne, te czarne rurki czy coś, jak się włączy światło, to po prostu posadzimy na tym jakiś, nie wiem, mech, czy jakieś tam inne mikrozorium, czy coś, co to po prostu zasłoni. Dzięki temu też systemowi przeniosłem wylot wody na tą stronę. Teraz woda płynie cała w tą stronę i jest pchana tutaj. Mam zamiar też z tej strony... Ach, tu nic nie widać, dobra. Od góry będziemy kręcić w takim razie. Mam zamiar z tej strony tam do tej komory pompy włożyć jeszcze pada mini, tak żeby pchał wodę po powierzchni, robił tutaj fale, żeby to się fajnie natleniało i to pracowało, bo jak widzicie tutaj no ta woda stoi generalnie, ona idzie gdzieś tam dołem, a po powierzchni idzie nic, więc taki mam zamiar zrobić, chociaż nie jestem pewien, czy nie zrobić z tamtego wylot taki na powierzchnię, żeby mi trochę to falowało, a tu z tego zrobimy sobie, że tak powiem, prąd w dół, tak żeby wypłukiwało cały ten syf. No dobra, zatem do roboty. Zabieram się za robienie tej lampy. Witam. Jesteśmy już na stole. To są moje lampy.
Jedna, druga i trzecia. W sumie będą trzy lampy. Dwie do oświetlenia hydroponiki. Tu będą zamocowane diody, które będą świeciły na rośliny nad hydroponiką. Wiem, że wiele osób się obawiało, że będzie tam ciemno, a ja je wszystkie uspokajałem. Będzie lampa dla roślin jedna i lampa dla roślin druga i lampa do akwarium. To jest ten duży profil, który Wam już wcześniej pokazywałem. Na początku sobie go zwymiaruję. Mam przygotowane diody na płytkach, na podstawkach i te diody trzeba będzie po prostu, te płytki trzeba będzie poprzyklejać na klej termoprzewodzący tutaj do tych profili, jak i do tego. Na początek sobie zrobię mały plan, bo nie mam żadnego i zobaczę, jak je rozmieścić. Diody. Jakie używamy diody? W sumie używam czterech rodzajów diod. Te akurat to są Full Spectrum White. Diody Full Spectrum dla roślin, czyli te pójdą, podejrzewam, na listwę dla roślinek, czyli na te dwie cienkie nad hydroponikę. Następnie co my tu mamy? 8,5 tysiąca kelwinów. Diody LED 8,5 tysiąca kelwinów. Wszystkie diody są. Następne diody 8,5 tysiąca kelwinów, jednowatowe. Wszystkie diody zresztą mam jednowatowe. Oraz 6,5 tysiąca kelwinów, też jednowatowe diody. Te akurat tu mam przygotowane po 10 sztuk. Te pójdą do tej belki. Tu będzie 20 watów światła, tylko i wyłącznie białego. I jeszcze co tam mam? Aha, tu są diody full spectrum, tylko że te nie white, tylko zwykłe, czyli to jest takie światło różowo, takie fioletowe. Możecie często zobaczyć na różnych roślinach. One są dużo lepsze niż white, bo zawierają znacznie więcej pasma dla roślin. Tylko że po prostu no, jak się na nie patrzy, no to tak trochę przekłamują, że tak powiem, z kolorem roślin i stwarzają, że one są takie bardziej różowe, jakieś fioletowe, coś w tym stylu. Także będzie 8 full spectrum białych, 5 full spectrum tych różowych, a pozostałe to są 8,5 tysiąca kelwinów, dlatego że w tych full spectrum białe zawiera się też pasmo 6,5 tysiąca kelwinów, więc nie ma sensu dublować jednych i drugich diod. Można zastosować full spectrum białe i 8,5 tysiąca kelwinów i będzie praktycznie całe spektrum dla roślin. Dobra, ja sobie to wymierzam. Co około tam, cała listwa ma chyba 1,20 m, więc co 10 cm przykleję jedną taką diodę. Myślę, że ten radiator spokojnie na to wystarczy. To jest na przykład kątownik taki zwykły 20 na 20 mm.
I co 10 cm, jak przykleimy taką diodę, spokojnie on wystarczy i powinien spokojnie nam odprowadzić ciepło z tej diody. To jest trochę szersze, a to z tego względu, żeby tą powierzchnią, która tu jest szeroka, po prostu, że tak powiem, zasłonić tą diodę tak, żeby ona, jak ja będę sobie siedział przed akwarium na kanapie, żeby nie świeciła mi po prostu pod oczach. W ten sposób, jeżeli tu przykleimy diodę, te światło nie powinno się przedostać przez tą listwę. No tak to sobie wymyśliłem, mam nadzieję, że się sprawdzi. A tutaj to zwyczajnie przyklejamy diody, to będzie pod akwarium, znaczy w pokrywie i wszystko będzie świecić na dół. Mam zamiar zrobić w tym akwarium trzy takie miejsca skupienia światła. Nie będę tu robił równomiernie. Zrobimy światło z lewej, na środku i po prawej, tak jak będę sadził rośliny, bo to głównie jest dla roślin. A takie światło, cień, światło, cień będzie stwarzać być może fajny efekt. Najprawdopodobniej dodam do tego światła za jakiś czas jeszcze kilka diod, ale to zobaczymy, czy te diody mi wystarczą, żeby fajnie nagrywać, bo wiem, że do nagrywania trzeba dużo światła, więc ewentualnie będziemy to zjaśniać. Diody wszystkie będziemy zasilali driverami. To jest taki driver, który pozwala w szeregu podłączyć akurat ten 20 diod i stwarza po prostu idealne warunki dla tej diody, także ona sobie będzie świeciła swoją pełną mocą. Z tym, że ma to swoje plusy i minusy. Minusem jest to, że takie coś nie może być użyte do tak zwanego popularnego sterownika, czyli do ściemniacza. Co za tym idzie, będę to musiał podłączyć pod zwykły włącznik czasowy, włącz, wyłącz, czyli w momencie, kiedy wyłączy, to gaśnie nam wszystkie 20 diod. Jak nam włączy, to wszystkie 20 diod się zapala, co wiadomo dla rybek nie jest wcale najlepszą opcją. Jest opcja i jest plan taki, żeby przerobić ten układ, tak? Zresztą ja tak go zrobię, żeby planowo, żeby go potem móc przerobić. Tak go przerobić, żeby, słuchajcie, podłączyć go pod sterownik, który posiadam pod głównym akwarium. Tylko tam muszę wymienić zasilacz, bo tam jest zasilacz idealnie dopasowany do lampy, którą mam. Te dodatkowe 20 diod potrzebuję już trochę większego zasilacza, więc po prostu tamten, który mam 250, wymienię sobie na 300 i podłączymy się pod tamten sterownik i tam mam wolne jeszcze dwa kanały, więc zrobimy sobie tak, że po prostu na tych dwóch kanałach sobie będziemy ściemniać i rozjaśniać tak jak będziemy chcieli i znowu stworzymy sobie ten efekt ściemniania i rozjaśniania, czyli ten dzień, noc będzie już bardziej płynny, co nie będzie nam straszyć diod. Ale jeszcze elementów do budowy tamtej lampy nie mam, ale chcę już ją uruchomić, dlatego dzisiaj zrobimy to na tych driverach i zobaczymy, jaki będzie efekt.
Oczywiście jak mi się efekt nie będzie podobał, to ja sobie te diody przekleję w inne miejsce, to nie jest problem, w każdej chwili da się to zrobić. Dobra, ja sobie rozmierzam miejsca, gdzie przykleimy diody. Przykleję, polutuję i odezwę się, jak już będzie wszystko zrobione, no bo nie ma sensu, żebym wam pokazywał, jak się lutuje, bo to chyba każdy wie, a kto nie wie, to gdzieś tam sobie znajdzie film o lutowaniu. I dobra, diody są już rozmieszczone, przyklejone. Mniej więcej górne warstwy jest poprzeplatane full spectrum z 8,5 i white z tą fioletową, czy tam różową, nieważne. Z tyłu, znaczy z tyłu, na dole mamy belkę od akwarium i też mamy, że tak powiem, trzy strefy świecenia. 6 diod z tamtej, 6 diod z tej, 6 diod z tej i po dwie na tył, tak żeby te kołki były fajnie z góry oświetlone. Taki klej, słuchajcie, trzeba zostawić na dobre parę godzin, a najlepiej na noc, żeby on sobie dobrze związał, żeby potem nie było tak, że my będziemy lutować do tego przewody, a one będą nam latać we wszystkie strony. Zrobione jest to tak, żeby to był jeden układ. W tą stronę idzie od minusa do plusa i od minusa do plusa wraca w tą drugą stronę. Jak się fajnie je zrobi, to potem od jednej do drugiej diody się lutuje tylko kabelki. I mamy wszystko pięknie zrobione. Dobra, ja to sobie tak zostawiam, będę lutował następnego dnia.
No dobra, i jak mogliście zauważyć, namęczyłem się, żeby przylutować chociaż jeden przewód i się nie udało. Cały czas, no, można powiedzieć, że były luty, ale to tak zwane zimne luty, czyli coś, co się niby cyna przykleiła, ale nie rozlała. Przyczyna, ten radiator jest na tyle duży, że po prostu chłodzenie jego na bieżąco wystarczało, żeby ta lutownica nie rozgrzała nic. Więc mogłem, że tak powiem, rozgrzać cynę, stopić cynę, ale nie mogłem jej najzwyczajniej w świecie przylutować do tych miejsc lutów. Co w sumie skończyło się tym, że nie mogłem nic zlutować. Finalnie oderwałem wszystkie diody. Klej był jeszcze świeży, więc w miarę prosto poszło. I skleiłem to wszystko, znaczy zlutowałem to wszystko na, że tak powiem, na kartonie. Nie lubię tej metody, nie lubię w ten sposób robić. Po pierwsze dlatego, że te druciki sztywne takie, bardzo ciężko się to robi, te diody gdzieś tam uciekają i tak dalej i najgorsza sprawa, potem przykleić je z powrotem. Tak, i teraz one się wszystkie układają jak chcą. Dodatkowy problem polega na tym, że nie zawsze wiadomo teraz odległości nie są zachowane, bo różne długości drucików, miała być jakaś tam grubość, a wyszła jakaś tam grubość tego drucika, a więc nic, nic fajnego. Tak, ale finalnie w końcu się udało, polutowałem je wszystkie. No, a teraz muszę się od nowa bawić w klejenie i kleję jedno, ciągnę drugie, to mi się przesuwa, odsuwa, chcę go tutaj, a on idzie gdzieś tam dalej. Kolejna sprawa, słuchajcie, zastosowałem tutaj soczewki 60 stopni. Dlaczego takie? No myślę, że takie skupienie światła mi tu całkowicie wystarczy. I kolejny problem z soczewkami i lutowaniem z soczewkami polega na tym, że trzeba robić bardzo piękne, maleńkie luty w odpowiednim miejscu, praktycznie dotknąć i zabrać, bo jak się zrobi za dużo, no teraz wychodzi na to, że ja mam tutaj te diody źle rozmieszczone, bo na końcu Jeszcze trzy, a wygląda, jakby miały być dwie. Dobra. Słuchajcie, bo problem polega na tym, że jeżeli za dużo damy cyny, to potem nie założymy takiej soczewki. Dlatego ja sobie najpierw założyłem soczewkę, a dopiero potem lutowałem. Fakt, trochę gdzieniegdzie ta soczewka jest, że tak powiem, lekko przytopiona, może i nagrzana, ale od boku to nie ma żadnego znaczenia. Najważniejsze jest to, co jest z przodu, czyli ta sama soczewka, ta jest nietknięta nigdzie. No i to jest właśnie ten problem, że mam teraz nie takich odległościach, co trzeba. To jest właśnie to, co nie lubię, jak przewód sztywny, jedną diodę się lutuje, drugą się odrywa. Ach, nic fajnego. No dobra. Jak to wyszło? No, tu teraz się przesuwa wszystko. Dobra. Także najpierw założyłem soczewki, potem lutowałem. Jest to też dodatkowy problem, bo przez ten czas, co jest soczewka założona, nie widać, jak są biegunami ułożone te diody. No ale to trzeba sobie najpierw sprawdzić, a potem lutować. No i dobra. Jedna strona przyklejona, przechodzimy teraz na drugą. Mam nadzieję, że to się będzie trzymać dobrze, bo już widzę, że gdzieniegdzie te diody się poprzesuwały. Klej długo wiąże, słuchajcie. Wczoraj tak zabrałem się za to lutowanie, to minęły dobre 2-3 godziny od momentu, kiedy je przykleiłem, a jak stwierdziłem, że trzeba je oderwać, to bez najmniejszego problemu odeszły wszystkie. Dobra. Dobra, ja sobie kleję. Tak to finalnie wygląda. Pozdrawiam wszystkich estetów, którzy to już mi kiedyś mówili, że to jest nieładne, że tak nie tego. Słuchajcie, ja to robię dla siebie, to ma działać, to nie jest na wystawę, to nie ma być piękne, nie robię tego, nie wiem, na sprzedaż czy coś. Ja to lutuję tylko i wyłącznie dla siebie, ja tego widzieć nie będę, jak się włączy światło, więc nie przeżywajcie mi, że to jest nieestetyczne. Naprawdę mnie to w ogóle nie interesuje, że to jest nieestetyczne. Dla mnie to coś ma działać. Wszystko, co będzie schowane, o, ta dioda się odkleiła. Wszystko, co będzie schowane pod pokrywą, nie musi dla mnie być ładne. Ładne to ma być w środku w akwarium. To co? Przetestujemy, nie? Podłączamy driverek.
I włączamy do prądu. O, nie to. I nie działa. Hehe. Uwielbiam te momenty, kiedy włączam, a to nie działa. Tu jest wszystko podłączone. Tak, to jest najprzyjemniejszy moment w całej tej robocie, kiedy coś się robi, a to nie działa. Dobra. Trudno. Trzeba zobaczyć, co jest nie tak. Najprawdopodobniej gdzieś właśnie powstał taki zimny lut i jest niedolutowany kabelek. No nic, ja się biorę za sprawdzanie, co jest nie tak. A teraz, słuchajcie, bardzo ciekawa sytuacja. Ten driver, jak gdzieś sprawdziłem wszystkie diody i wszystkie świeciły, połączenia są dobre i tak dalej. Wziąłem zasilacz mały i sprawdziłem wszystko i wszystko działa. Więc no jeżeli nie jest to wina diod i lutów, musi być to wina zasilania. Podłączyłem drugi driverek, bo <laughs> mam dwa takie, jeden na jeden układ, drugi na drugi. I na drugim też nie działa. Otwieramy i prosta przyczyna. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Chyba będzie. Ciach. O, oderwany kabelek od tego. Podejrzewam, że w drugim jest dokładnie taka sama sytuacja, bo skoro jeden i drugi nie działa, więc podejrzewam, że jak otworzę ten, też będzie uszkodzony przewód. No i to jest z jednej strony zła informacja, z drugiej strony bardzo dobra, bo urwany przewód naprawia się niezwykle łatwo, wystarczy go przylutować. No i dobra. Ja sobie go przylutuję i widzimy się za chwilę, już przetestujemy.
Zlutowane. Zobaczmy zatem, czy teraz nam się zaświeci. Uwaga na oczy. Działa. Działa, działa. Dobra, zmniejszymy trochę. Ok. Zobaczę też, czy mi się udało. Na ekranie monitora fajnie się to ogląda, bo na żywo nie da się w to patrzeć. No i jest mniej więcej na przemian ciepła, zimna, ciepła, zimna. O, dobra. To co? Czas na próbę generalną. Idziemy do akwarium. Uwaga, uwaga, uwaga. Jest ciemność. A teraz psztyczek elektryczek i niech stanie się jasność. Tadam! Wow! Aż mnie zatkało. Zobaczcie na prawą stronę, co się dzieje. Jak rozwielitka poczuła światło, tak była przy samej podłodze, jak teraz płynie w górę. He, fajny widok. Ale wam powiem, że efekt aż mnie zamurowało. Wiedziałem, że efekt tego całego tła, tego wszystkiego będzie w momencie, kiedy odpalimy światło. Światło robi po prostu robotę nieziemską. Wow. Jeszcze się tylko można pobawić światłem, delikatnie je przesuwając trochę do tyłu, żeby bardziej były te korzonki oświetlone. Albo jeszcze, albo do przodu. Zobaczymy, jak to wygląda. Tak to wygląda z przodu. No, różnica jest niewielka. Czyli lampa na środku będzie najlepiej. Dobra. Powiem wam, to jest 20 W. I dla efektów wizualnych więcej nie trzeba. Jeszcze z lewej strony ta mieszająca się woda, fajny klimat taki robi. No mnie się podoba. Nie wiem jak wam, ale te 20 W chyba tutaj zostanie. Światło robi naprawdę robotę. Wow. Do zobaczenia. Cześć.